Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku naszej serii z gry Europa Universalis 4. W tym odcinku dokończymy naszą wojnę z Tunisem, czyli inaczej mówiąc z Otomanami. Ofensywa, jak widać, posuwa się. Zdobywamy kolejne prowincje. Już tak naprawdę wojska Rzeczpospolitej Obojga Narodów wchodzą w kraj, wchodzą do Azji, 21, 23, 5, 18. 18, a tutaj pierwsze wojsko przybędą 15. Czyli musimy wysłać posiłki jak najszybciej. Zresztą tych posiłków nie będziemy wysyłać. Mam nadzieję, że zdążą te posiłki, bo przegranie tej bitwy, no nie zdążą. Z tego co widzę, nie zdążą. Więc może po prostu zostawmy wojska tutaj. Rozkażmy naszym wojskom się wycofać, żeby nie tracić niepotrzebnie zbyt dużej ilości ludzi, zbyt dużej liczby ludzi. Hiszpania okupuje Wisoki i możemy wejść do Azji. Tlemcen zdobyliśmy. Te dwie prowincje podbijają się same, ponieważ zdobyliśmy przylegający do nich fort. 25%. Lakhowat jest nasz, Aztekowie zostali zaanektowani. Wojska Otomanów się rozdzielają. Myślę, że to dobry moment, żeby ich niedługo zaatakować. Myślę, że wygranie kolejnej bitwy przesądzi już ostatecznie szale zwycięstwa na jedną ze stron. Przy czym podejrzewam, że to będzie nasza strona oczywiście. Rosja już nie uznaje Otomanów za swoich rywali, teraz uznaje Bohemię. W tej wojnie będziemy chcieli dość dużo, szczerze mówiąc, wziąć. No i niedługo wybuchną nam kolejni buntownicy. 15 tysięcy wojska myślę, że możemy już przenieść z powrotem na front. Jeszcze się nie odrodziły i dość długo się nie odrodzą. Ta bitwa jest wygrana. No, dość znacząco wygrywamy te bitwy morskie. Obawiałem się tak naprawdę floty otomańskiej, ale wygląda na to, że niepotrzebnie. Odbiliśmy Annabę, idą do Chodny. Więc w Chodni ich złapiemy, tam wydamy im kolejną bitwę. Kolejną, mam nadzieję, że wygraną. Gdzie mamy generała? Czy my mamy jakiegoś generała w tym momencie?
Czy mamy generała? Nie mamy żadnego generała niestety. Musimy go zrekrutować. Kolejny dość słaby generał nam się trafił, ale lepszy to niż nic. Po 40 punktów i Statesmana. Co daje Statesman? Szczerze mówiąc, przyznam się, że zapomniałem. Statesman trzeciego poziomu był. Diplomatic Reputation plus 1, ale za mniejszą kwotę i mniej kosztuje, czyli możemy go spokojnie wziąć. Będzie nas na niego stać. Dopowiedzieliśmy im bitwę. Niestety w niekorzystnym terenie. Zniszczyliśmy całą flotę Otomanów. W tym momencie ta wojna jest już bardzo łatwa do wygrania. No i przegraliśmy pierwszą bitwę. Weszły nasze posiłki. Nasze posiłki niestety nie zdążyły. Saruhan podbiliśmy. Będziemy podbijać tak kolejne prowincje. Aż Otomani w końcu się poddadzą. Poddadzą się naszym warunkom pokoju. I wygraliśmy tę bitwę. Teraz musimy uciekać. 15, 14, 16, 11. Czyli zdążymy uciec. Tlemcen już jest naszej kultury. Tlaxcala zgodziła się na aneksję. Czyli jednak wygrała Portugalia tę wojnę. Jednak ta przewaga technologiczna coś im dała. Przydałoby się podpisać pokój, bo już się zaczyna robić niebezpiecznie w tej wojnie. Więc może trochę zejdziemy z naszych roszczeń. Te trzy prowincje myślę, że nam na razie wystarczą. Będziemy tak powoli wchodzić w ten kontynent, szczególnie, że nie chcemy zbyt dużo tracić punktów na sojusze, na pokój. Military Access to nas nie szczególnie obchodzi, ale sojusz też nas nie szczególnie obchodzi. Czy War Repsy się zgodzą? Zgodzą się War Repsy od Otomanów. Myślę, że taki pokój nam wystarczy. Z nikim nie tracimy relacji przez niego. Wysyłamy. I zdobyliśmy kolejne trzy prowincje w Europie. Na co zbliża się kolejne nieszczęście. Cały czas to jest powstanie chłopskie. Niestety ciężko będzie je zahamować, ponieważ mamy dużo manpowera. Musimy nawrócić jak najszybciej prowincję. Niedługo nawrócimy, znaczy nawrócić, skorować. I zdobyli, tak naprawdę ta wojna przede wszystkim była ważna, żeby zdobyć Casus Belli Holy War na Otomanów. W tym momencie będziemy mogli podbijać ich prowincję praktycznie bez żadnego problemu. Wystarczy bez żadnego wydawania punktów dyplomatycznych. Jedynym naszym kosztem będą punkty administracyjne, których oczywiście zawsze brakuje, a przynajmniej nie będzie brakować punktów dyplomatycznych.
Przechwyciliśmy armię Tunisu. W tym momencie Tunis już przegrał wojnę praktycznie. Odbijemy tylko nasze prowincje i zajmiemy co się da. Myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby zająć od tego Tunisu co się da. Czyli praktycznie z tego co mi się wydaje wszystko. Genua weszła w sojusz z Francją, Maroko chce od nas prawo przemarszu. Oczywiście się zgodzimy, bo czemu by nie, nikt nam nie broni. Nic na tym nie tracimy. Nie wydaje mi się, żeby to był na tyle groźny przeciwnik, że nam w jakiś sposób mógł zagrażać, jeśli dostanie prawo przemarszu. Gdzie produkujemy coś cennego? Czy gdzieś produkujemy coś cennego? Tutaj 4 barwniki. To myślę, że możemy nawet zwiększyć produkcję. Jesteśmy bardzo do przodu z punktami dyplomatycznymi. Niestety. Niestety z dyplomatycznymi. Wolałbym być z pozostałymi do przodu. Z administracyjnymi tak się nigdy nie jest. A z wojskowymi to by mi dawało chociaż przewagę w wyścigu zbrojeń, w sile armii. Aurę zdobyliśmy. Możemy podbijać kolejne prowincje. Teraz to już nie powinno być trudne. Wielka Brytania jest w sojuszu z Portugalią. Niedługo ten sojusz i tak rozbijemy. Nie wiem dokąd zmierzają dochodny. No to tutaj przechwycimy. No nie przechwycimy ich tutaj. Przechwycimy ich dopiero w następnej prowincji. Możemy wziąć dwie technologie nawet w tym momencie. Mamy już skorowane dwa. Możemy tam wysłać dyplomatę misjonarza. Peace of Reform Tunis, oczywiście się na niego nie zgadzamy. Wiem, że można to robić prawym przyciskiem myszy, ale nie tracimy na tym zbyt dużo czasu. Do Tatooine. Dziwi mnie, że nie zajęli nam Trypolisu ani Hubaktu przez całą tę wojnę. Może wybudować ulepszenie i w sumie by się przydało nawet. Chociaż ulepszymy statki. Ulepszymy statki, bo na to gromadziliśmy pieniądze z tego co pamiętam. Nowi rywale ustawieni to nas nie szczególnie w tym momencie już obchodzi. Ktoś się ustawił na obrońcę wiary protestanckiej. Genua będzie transferowała siłę handlu do Francji, czyli prawdopodobnie niedługo zostaną zaanektowani. Zazwyczaj się to tak to kończy. Tak samo Węgry niedługo prawdopodobnie zostaną zintegrowane przez Rosję, więc szykuje nam się kolejny duży przeciwnik.
Podbijamy już ostatnie prowincje w tym momencie. Tunis już nie ma wojska, już nie ma nawet gdzie tego wojska wyprodukować. Więc już jest praktycznie koniec tego kraju. Jeden stabilności 484 dukaty. Bierzemy 484 dukaty. Stabilność można sobie przeliczyć na punkty administracyjne, to wychodzi około 100 punktów. Portugalia wypowiedziała wojnę Kongowi, to nas nie szczególnie obchodzi. Z tego co widzę, Otomani mają dużo buntów. To akurat mnie szczególnie obchodzi i powiem szczerze, że dość nawet mocno cieszy. Odbiliśmy Annabę, odbiliśmy Kef. W tym momencie został już tylko Tunis. I ten Tunis niedługo nam przejmie za nas Commonwealth, więc będziemy mogli podpisać pokój na jakich tylko warunkach nam się marzy. Nie była to zbyt trudna wojna, trochę bardziej się obawiałem tych Otomanów, szczerze mówiąc, wcześniej. Teraz możemy przejąć, chyba zaanektujemy cały, może zwasalizujemy. To będzie kosztowało tylko... Czemu to jest jeden war score? Clear? Chyba dlatego, że zająłem wszystkie ich prowincje. Po pierwszym peace dealu, pierwszej, jak za pierwszym razem rozmyślałem. Dobra, teraz już jest normalnie. 47, żeby poddali claimy. One się anulują automatycznie. Nie, to jest uwolnienie, to nie chcemy. Kory oczywiście. No i prowincji żadnych nie bierzemy, bo i tak będą naszymi wasalami. To nam da 11 agresywnej ekspansji, ale nie da nam żadnego overextension, a niedługo i tak przyjmiemy za pomocą punktów dyplomatycznych, których i tak mamy nadmiar, głównie dlatego zdecydowałem się na taką opcję pokoju. Zatem Tunis, Tunis, Tunis. Czy Tunis ma jakieś kory? No, Tunis ma kory u Mameluków i tymi korami możemy go w sumie nawet nakarmić. Więc niedługo wypowiemy wojnę Mamelukom. Nakarmimy nimi Tunis. Będziemy mogli Tunis anektować niedługo. Oczywiście jak tylko minie 10 lat potrzebnych, no, potrzebnych, nie wiem w sumie do czego, potrzebnych do tego, aby móc zaanektować, żeby nie anektować zbyt szybko. Nowa Hiszpania, z tego co widzę, się rozwija, Hispaniola tak samo. Jakie idee wzięła sobie Hispaniola? Trade Ideas, Economic Ideas, czyli idą bardzo w gospodarkę. Nowa Hiszpania ma nasze pierwsze idee. Nie, economic też wzięli. Nie mamy chyba wziętych economic, mamy religious. Widocznie uznali, że mi religious są niepotrzebne, w sumie dobrze uznali. <clears throat> Kodujemy prowincję Otomanów były. W tej chwili nasze państwo jest dość stabilne, z bardzo małą ilością manpowera oczywiście, ale to już powoli staje się tradycją.
Czy w tych prowincjach autonomia może spaść do zera? To bardzo dobrze, będziemy mieli kolejne prowincje dość, no może nie bogate, to jest 5, 5, 5, 10, 5, 5, 10, 6. Czyli dość biedne te prowincje, szczerze mówiąc. Ale najważniejsze jest to, że są od Otomanów. Zwiększyło nam to trochę power projection, no nie dużo. Marokijscy separatyści zdobyli 2, nie szczególnie nas to obchodzi. Rosja wysłała prezent Węgrom, czyli znowu starają, prawdopodobnie, podejrzewam, nie jest to pewne, ale starają się po prostu Węgrów zintegrować. Możemy wziąć technologię administracyjną kolejną, 14 już, czyli trochę nadgonili, trochę trzeba przyznać, nadgoniliśmy z tymi technologiami i możemy wziąć kolejną grupę ideową. I teraz się zastanawiam. Influence nam nie jest potrzebne do niczego. Chociaż gdybyśmy tworzyli dużo wasali, ale nie będziemy raczej tworzyli. To najwyżej później będziemy brać. Maritime też nie jest nam potrzebny. Exploration. Nie chcemy się bawić w kolonializm. Diplomatic. To by nie było takie głupie. To są zawsze dobre idee. Zmniejszony koszt Warscora. To jest dość ważne dla mnie. I zmniejszony koszt technologii. No i technologii szpiegowskich nigdy się nie bierze. A co do technologii militarnych, z technologii militarnych to najbardziej mnie obchodzi quality. To zwiększa przede wszystkim combat ability, zwiększa dyscyplinę, zwiększa po prostu siłę naszej armii. Może offensive. To też by nie było głupie. Też to jest dyscyplina plus 5%. Ale jesteśmy bardzo do przodu z punktami dyplomatycznymi. W sumie z punktami militarnymi też jesteśmy do przodu. Tutaj mamy plus 9. Tylko mamy większy przychód punktów dyplomatycznych, przynajmniej na razie. Myślę, że można by zrobić w ten sposób, żebyśmy dali po prostu fokus na punkty dyplomatyczne i szybko wypełnili te idee. Tak chyba zrobimy. Weźmiemy ideę dyplomatyczną. Możemy wziąć od razu. Weźmiemy na razie pierwszą ideę, to będą dyplomaci. Będziemy mieli dzięki temu zwiększone niedługo morale of armies. Jak będziemy mogli, zmienimy fokus, to za 5 lat będziemy mogli zmienić ten fokus na dyplomatyczny. Możemy wciąż wziąć technologię wojskową. Wystarczy, że będziemy nadganiali z technologią wojskową i wtedy myślę, że wciąż będziemy w stanie walczyć z pozostałymi krajami. Nawet bez szczególnych idei pod jakość wojska. Jak widzimy, jesteśmy już na zielono, czyli nadgoniliśmy trochę z technologiami. Tak samo Węgrzy już trochę nadgonili mimo wszystko. <clears throat> Znowu będziemy musieli czekać, aż nam się manpower uzupełni. Mamy wciąż pierwsze miejsce w punktacji, co jest ciekawe, pomimo tylu przegranych wojen, bo tak naprawdę kilka wojen pod rząd przegraliśmy. Commonwealth wypowiedział wojnę Krymowi, to tam jakaś mała wojenka. Commonwealth przeciwko Otomanom. Znowu będą bili Otomanów, czyli Otomani nie mają życia. No i oczywiście dołączamy się do tej wojny z ogromną chęcią. Możemy znowu bić Otomanów. W tej chwili Otomani są bardzo osłabieni. Ile mają wojska? Otomani 68 tysięcy wojska. No dobra, nie są aż tak osłabieni, jak mi się wydawało. Myślałem, że są w tej chwili w trochę słabszym stanie. Ale możemy podbijać ich prowincje. Coś tam... Nie sądzę, że Polska nam coś da. W sumie nie ma żadnego powodu, żeby nam dać coś w tej wojnie. Ale przynajmniej się wzmocni. To zawsze plus. My nie będziemy jakoś szczególnie się starać im w tej wojnie pomóc. Będziemy starali się jak najmniej oberwać. To jest nasz plan w tym momencie. Jak będziemy mieli więcej manpowera, to myślę nad tym, że możemy zwiększyć nasze staki wojska. To będzie dobry pomysł. Zwiększenie naszych staków wojska, ale na razie nie musimy się tym zajmować, szczególnie, że nie mamy manpowera. Z tego co widzę, Mantua się rozrosła kosztem Toskanii. Czyżby Toskania zerwała sojusz z Francją? Jak Toskania zerwała sojusz z Francją, to byłby dobry moment na zaatakowanie Toskanii, mając sojusz tylko z Wenecją, która też jest naszym dość mocnym przeciwnikiem. Może nie dość mocnym. I też dość, że tak to nazwę, nie lubimy. Otomanów myślę, że jesteśmy w stanie pokonać dość łatwo. No i Francja w tym momencie wyszła w sojusz z Toskanią. Skończyły się złote czasy. Szkoda, że nie wypowiedziałem jej wojny wcześniej. Nie zauważyłem tego po prostu. Dołączyłaby się do wojny, gdybyśmy wypowiedzieli wojnę Wenecji. Wenecja też ma sojusz z Francją? Nie, Wenecja nie ma sojusz. Wenecja ma sojusz z Austrią i to będzie chyba jedna z przyszłych wojen. Będziemy chcieli zabrać od Austrii, od Wenecji te tereny, od Toskanii. To w sumie byłoby dość ciekawe, dość przydatne wypowiedzenie takiej wojny. Ale na razie skupiłem się na odnowieniu manpowera. Może na przyszłej wojnie z Tunisem. Nie, z Mamelukami. Żeby odzyskać tereny Tunisu i potem więcej Tunisu zaanektować. Ale tym wszystkim myślę, że zajmiemy się dopiero w następnym odcinku, a na ten moment ja się z wami żegnam. Trzymajcie się.